Witajcie Gramowicze, z tej strony Krzysiek Ogrodnik.
No i myszasty.
Tak, i chcemy wam pokazać e, szybko, po prostu rzucić okiem na edytor map, który jest dołączony do Far Cry'a trójki. Czy, czy to jest fajne narzędzie, czy nie fajne, czy w ogóle...
Tak, bo to, bo, bo to jedna z potencjalnie naj, najfajniejszych rzeczy, jaka w tej grze się znalazła, oprócz tego, że sama gra jest tak poza tym fajna.
Tak, sama gra jest mega fajna, więc to nie znaczy, że...
Tak, to, to znaczy, dokładnie. To nie znaczy, że na tym się tylko to kończy, bo mamy jeszcze oprócz e, mega fajnego singla e, potencjalnie fajnego koopa, który jest w zupełnie innych miejscach niż e, jest...
Nawet innej wyspie w ogóle.
Tak, zupełnie czym innym, tak, niż, niż, niż w tym momencie mm, fabuła singlowa. Oprócz tego jeszcze kilka trybów multiplayer, które też są e, no, dosyć oryginalne, bardzo często. E, no tutaj niestety nie mieliśmy za bardzo jeszcze możliwości, o tak, można wejść pod mapę w edytorze.
Tak, znaczy ogólnie zaczynamy z taką wyspą, która jest jakoś tam wygenerowana losowo, tak żebyśmy nie musieli tam...
Tak, coś, coś, coś tam na początek po prostu.
Tak, no i ja rzeczywiście mogę sobie tam...
No oczywiście można sobie zmieniać kształt, yy, ukształtowanie terenu i tak dalej, bo to jest dość płaskie w tej chwili, a tutaj proszę bardzo, możemy sobie cycków różnych nadodawać ile tylko chcemy.
No, tak, budować tam jakieś gór, górki, nie górki. No to jest fajnie, płynnie, płynnie się robi, tam można zmieniać jakieś tam właściwości tego pędzla, tak,
No dokładnie, no podejrzewam, że wiesz, też regulować średnicę i inne rzeczy być może.
żeby to... No to się wszystko inteligentnie robi, tak, czyli tak jakby jeśli tutaj mam piach, no to to się...
Oczywiście automatycznie, jak sami widzicie, się wcieniuje odpowiednio. Tutaj takie rzeczy jak ustawienie pory dnia, powiedzmy, czy, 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 czy pogody nawet na terenie mapy też możemy.
Tak. No i to są to jakieś tam... Tak, żeby ta mapa była bardziej płaska i tak dalej.
Poziom wody możemy sobie zmniejszać, podnosić e, chociażby, czyli dajmy na to, właśnie zrobimy kilka depresji i tak dalej, to w tym momencie tam się pojawią, nie wiem, jakieś jeziora, tego typu rzeczy.
No okej. No to powiedzmy, że już to mamy za sobą. Zobaczmy inne sekcje, czyli na przykład tam obiekty. No to tutaj mamy tam na przykład tematycznie, nie wiem, wioskę, tak? I mamy wszystkie obiekty z wioski w jednym miejscu, więc bez problemu możemy sobie budować takie małe, małe obiekty. No oczywiście musicie uważać, tak? Nie ma, nie ma, nie ma jakiejś tam blokady przed tym, żeby stawić drzewo w domku. No bo ktoś może tego czegoś takiego potrzebować. No ale tak jakby no uważajcie z tym. No i trzeba to budować tak, żeby to jakoś było w miarę rozsądnie i tak dalej. Jeśli chcecie, żeby wasza mapa była szalenie popularna i tak dalej, bo to zresztą można udostępniać tak innym i o to, o, o to w sumie chodzi.
No oczywiście, no, no, na tym to wszystkim polega, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No, no to teraz wejdźmy w W obiekty jeszcze zobaczmy, jakie są inne kategorie. To właśnie tam są jakieś tam meble, różne i, i takie, takie są tam rzeczy, jakieś tam pojazdy.
Tak, pojazdy i tak dalej, i tak dalej.
To są akurat chyba wraki. No w każdym razie nieważne, tak?
Tak, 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 głównie. Są statyczne, jak wyraźnie napisano.
Du- dużo jakieś tam...
Punkty oświetlenia, dokładnie od lampek począwszy, na jakichś pochodniach skończywszy.
Tak, dobra, wejdźmy w...
No i elementy.
No tu jest właśnie można malować.
No, czyli pokrywać teren na przykład trawą.
Tak, więc jeśli chcecie, żeby plaża była nieco mniejsza, no to tu też jest sporo, sporo tam takich trybów.
Dajmy na to zwykłą, normalną.
Tam jeśli chodzi o pogodę, tak, można zmieniać, jaka jest, która jest godzina, pora dnia.
Porę dnia.
Coś tam jest.
Oczywiście automatycznie zmienia to w tym momencie oświetlenie.
Tak, tutaj jest burza, tak. Pada już. O.
No już zaczęło.
Pada deszcz.
Tak.
To oczywiście wszystko się robi mokre. Eee, co jeszcze? Co jeszcze? Można drogi malować, e, tworzyć je, tak, one są... Się zakrzywia to automatycznie, po prostu stawiamy kolejne punkty. No bo też pamiętajmy, że tu można zrobić na przykład mapę, która będzie służyła do wyścigów, tak?
W wyścigu dokładnie.
Więc jeśli ktoś chce sobie po prostu stworzyć coś takiego, no to oczywiście może. No to powiem, że o, przesuwam wszystko. O, no i jest elegancko. Co jeszcze, co jeszcze? Gdzie byli wrogowie?
Właśnie, bo to jest najciekawsze, że oczywiście możemy tutaj sobie umieszczać bohaterów niezależnych spośród kilku dostępnych archetypów, czyli na przykład różnego rodzaju najemników, piratów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale również wszystkie występujące w normalnej grze zwierzęta. Łącznie też z tymi rzadkimi gatunkami, więc jeżeli ktoś chce, nie wiem, jakimiś tam złotymi tygrysami czy e, białobrzuchymi, dajmy na to, tapirami zapełnić całą mapę, to nic oczywiście nie stoi na przeszkodzie, żeby wszędzie było ich pełno.
Tak, więc tutaj stwórzmy grupkę wrogich e, nam najemników. E, Pozwólmy, żeby mapa ma tam elementy sztucznej inteligencji. No to jak widzicie, no jest tam wielu ich, tak, tam jakiś... E, Okej. No i dodajmy też jakieś tam dzikie bestie. Myślę, że niedźwiedź, niedźwiedź jest spoko.
Krokodyle.
A...
Ale dorzuć kilka krokodyli. Krokodyli są fa- krokodyle są fajne, bo, bo fajnie łapią, wiesz?
Tak.
Tak.
Dobra. To trzy, <laughs> trzy typy.
W pyski podrzucają sobie. Bardzo ładna animacja.
Trzy typy.
Tak, kilka krokodyli to jest dobry pomysł.
Co jeszcze mamy? Smok z Komodo. Niech będzie. Jaszczurki. Świnie raczej nie są zbyt bojowe, ale trochę węży.
Kilka waranów nie zaszkodzi.
No i okej. No i powiedzmy, że <laughs> no jeśli chodzi tak naprawdę taki bardzo
No tak, tak widać, widać tutaj zresztą, że jeżeli chodzi właśnie o O S I i tak dalej, to mamy tutaj pewne ograniczenia, to znaczy na, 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 na sekcji dokładnie może być obsługiwanych ileś tam po prostu obiektów.
w danym fragmencie mapy nie może.
Nie jest wykluczone, że w tym momencie akurat tutaj w tym edytorze wynika to po prostu z, z faktu, że no, tego w ten sposób umieszczone postacie będą po prostu reagowały według jakichś tam odgórnych. Ojej.
No są też dość duże elementy, tak.
Cała, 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 cała sekcja portowa, że tak powiem, jakaś.
No ale mogę to w miarę tam rozsądnie powiedzmy wpasować tą mapę. No oczywiście tak trzeba uważać, tak żeby nie było tak jak tutaj, że schody się kończą w powietrzu.
No, ale można sobie podnieść poziom wody, co akurat w tym momencie to, czy ewentualnie uzupełnić innymi elementami na dole, więc nie będzie to żaden problem.
Tak, wszystko dopasować. No dobrze, no tak naprawdę no jeśli chodzi o takie podstawy, no to to jest wszystko, tak, tu jest oczywiście dużo więcej elementów, dużo więcej opcji i tak dalej.
Dokładnie, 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 dokładnie.
Po prostu przetestujmy tą mapę. Eee,
Czyli wejdziemy sobie właśnie w...
tak, no i tu możemy o, zobaczyć, jak,
No i teraz zobaczymy, że tam zaczną się...
jak najemnicy walczą ze zwierzętami.
O, najemnicy rzucili się na zwierzątka, zwierzątka rzuciły się na siebie, ogólnie jest niezła jadka. Co oczywiście było do przewidzenia.
Wolę nie podchodzić, żeby się na mnie nie, nie skupił, no ale chyba najemnicy sobie poradzili ze zwierzętami.
Tak, i w tym momencie chyba ty stałeś się ich ofiarą, ponieważ jesteś tym, który został żywy. Oj, trafił ci się ten twardziel. Hmm, no cóż.
Sam go postawiłem.
<clears throat> Co?
Sam go postawiłem, tak.
No tak, no to trzeba było się wyposażyć w lepszą broń. Ze zwykłego kałasza to można sobie do niego długo strzelać. Zazwyczaj. No ale w każdym razie... E...
Zawsze mogę tutaj <laughs> zmienić i dodać swoich najemników, żeby...
No właśnie, wstaw samochód na przykład jeszcze.
A, już tylko
Gdzieś były... W...
znowu za dużo.
A właśnie, no tak.
A i to sterowanie jest... Myli, myli mi się nadal trochę. No dobra, za dużo.
O.
Mm.
No to są rzeczy oczywiście, na które teraz dopiero trafiamy, bo jeszcze nie wiemy, nie mamy wszystkiego rozpracowanego.
Co tu jest ciekawego? Eee, powiedzmy, że jakiś skuter wodny, tak. Eee, oczywiście tutaj eee, cysternę. Jakieś tam innego typu pojazdy, samochody, buggy.
Okej. No możemy wrócić do mapy. Eee...
No, tym razem kamerę miałeś nad wodą, więc wylądowałeś w wodzie. Tam pewnie trwa jak zwykle jadka, a my sobie wsiądziemy do właśnie buggy'ego, którym można sobie spokojnie pojeździć po mapie. O, widzisz, tam chyba postawiłeś jednego z jeepa z ciężkim karabinem, tak.
Uzbrojonego, tak.
To jest akurat coś, co powinno sobie poradzić z, z tym gostkiem.
Mogę strzelać z fotela kierowcy?
No niestety nie. Musisz się przesiąść na karabin w kopie, owszem, jak najbardziej jest to możliwe.
No, okej.
No, dobrze, mógłbyś go przejechać tak na, na dobrą sprawę. Tak, ale za pomocą tej broni masz szansę go, jak widać, zastrzelić.
No i dobra, krokodyl.
Stary, dobry ruski karabin to jednak.
Aj, sorry.
O,
Zostawię ich. I zostawimy was też z tym, z tym co widzieliście.
krokodyle. Dokładnie. No można sobie wskocz do wody.
I zachęcamy do sprawdzenia i pobawienia się.
O, wpadnij do dziury. Utop się. Fajnie, ślicznie. No i widzicie, można zrobić tutaj dosłownie wszystko. No, to jest tylko i wyłącznie kwestia po prostu kreatywności i tak dalej. No i co najważniejsze, można tutaj zrobić normalną mapę, w którą inni ludzie będą grali w multi. W którymś z trybów, które tam oczywiście też zostały jak najbardziej przewidziane.
Dokładnie. I to jest wszystko udostępniane tam graczom, więc pewnie dość szybko się wyrobi taka lista najlepszych, najpopularniejszych, najfajniejszych. I też fajnie, że gracze mogą kombinować, tak? Bo, bo w wielu grach edytory sprawiały, że to było łamanie zasad narzuconych przez twórców i to były bardzo, bardzo fajne, ciekawe rzeczy. Więc jestem ciekaw, czy i tutaj w przypadku Far Cry'a urodzi się coś ciekawego.
No tutaj, tu, tutaj na pewno też, wiesz, tego typu rzeczy. Tym bardziej, że no, jeżeli nie ma, nie zauważyłem, no nie, nie wiem, może jest gdzieś, wiesz, my do tego się nie dokopaliśmy, opcja i możliwość edycji po prostu zachowań S I, to, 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 to może być rzeź prawdziwa, naprawdę. Bo ludzie w takich sytuacjach potrafią robić naprawdę czasami rzeczy wręcz nieziemskie.
No to czekamy na nie.
Dokładnie. No, trzymcie się na razie.
To dzięki. Cześć.